Aby sprawniej przedstawić rozwiązanie, posłużę się kilkoma kolorami. Mam wyznaczyć pole tego żółtego trójkąta. Otaczam ten trójkąt takimi trzema zielonymi trójkątami prostokątnymi i zauważam, że w ścianach sześcianu mam jeszcze dodatkowe trzy trójkąty czerwone, które również są prostokątne. To pozwoli mi w prosty sposób udowodnić, że trójkąt żółty jest trójkątem równobocznym i również w prosty sposób obliczyć długość boku tego trójkąta. Na początek zauważmy, że czerwone trójkąty są przystające. Wynika to z cechy bok, kąt, bok, ponieważ przyprostokątne w tych trójkątach są takiej samej długości. Albo to będą całe krawędzie sześcianu, albo połowy tych krawędzi. Skoro tak, to czerwone przeciwprostokątne również mają identyczną długość. Teraz te czerwone przeciwprostokątne to przecież dłuższe przyprostokątne w zielonych trójkątach. To z kolei oznacza, również na mocy cechy bok, kąt, bok, że zielone trójkąty są przystające. W takim razie te zielone przeciwprostokątne, czyli boki trójkąta żółtego, mają identyczne długości. Czyli trójkąt żółty jest trójkątem równobocznym. Skoro tak, to pole trójkąta KLM obliczę ze znanego wzoru. Teraz korzystam z twierdzenia Pitagorasa dla trójkąta ABK, co pozwoli mi wyznaczyć kwadrat długości przeciwprostokątnej. Ten kwadrat to oczywiście kwadrat długości zielonej przyprostokątnej. Korzystam drugi raz z twierdzenia Pitagorasa, tym razem dla trójkąta zielonego. To, co wyznaczyłem, to przecież a do kwadratu. Zatem wystarczy tą liczbę 3 drugie podstawić do wzoru na pole trójkąta.